Siemanko, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, w jakie skiny ja bym zainwestował, jakie obecnie też sam kupuję. I zaczniemy sobie może od tego, że ja obecnie jestem zwolennikiem inwestowania w skiny z kolekcji. Także przechodząc, polecałbym inwestować właśnie w, ski w skiny z kolekcji Canals na przykład. Mamy tu bardzo <laughs> fajne skinki, ceny też są niektórych zabójcze, ale jak sobie zjedziemy na dół, to y, mamy właśnie tutaj skiny szare, które są stosunkowo tanie, a jest ich bardzo mało na rynku i z czasem będzie ich tylko coraz mniej, ceny będą rosły. Także czy ktoś ma właśnie te pięć złotych czy dwadzieścia, to myślę, że coś sobie może wybrać i, i kupić. Bo jak sobie tu, nie wiem, weźmiemy powiedzmy tą C Z-kę, powiedzmy w stanie Minimal Wear i sobie spojrzymy, to ta cena sobie tylko leci w górę z lekkimi spadkami, ale wszystko jest odzyskiwane i tych skinów po prostu jest coraz mniej. Jest, jest z kolekcji Canals, więc myślę, że stratni na pewno na tym nie będziecie. Kolejną kolekcją, jaką polecam, jest kolekcja Havoc. Też mamy ładne tutaj skiny i właśnie tutaj niebieskie już są nawet tańsze po dwadzieścia złotych, ale jak ktoś ma mniejszy budżet, to po czterdzieści groszy też również są tutaj jakieś. Jeżeli ktoś chciałby naprawdę długoterminowo inwestować, to naprawdę polecam, bo na pewno, na pewno oddadzą te wszystkie skiny. Kolejną kolekcją, którą polecam, jest kolekcja Norse. Chyba najlepsza, bo ceny A W P Gungnir są no już praktycznie zabójcze i tylko poza rynkiem Steam możemy ją kupić. I tu jak widzimy, te <laughs> najtańsze skiny są tutaj już po dziesięć złotych. W Havoku jeszcze są po parę groszy, ale no jest tylko ich dwa tysiące dwieście na markecie, tych jest tylko pięćset, więc jeżeli supply się będzie tylko zmniejszał, więc cena też może dobić do tych dziesięciu złotych bez problemu. I co, co tutaj? Tutaj mamy tą fajną emeczkę, bardzo ładna. Yy, C Z-ka również jest bardzo ładna, no i ten digielek też jest bardzo ładny.
Także jeżeli ktoś ma budżet, polecałbym bardziej może w tą kolekcję się obkupić. I kolejną bardzo fajną, również myślę na równi z Norse, jest kolekcja z Statmark. <laughs> Tutaj też Akacza można kupić poza rynkiem Steam. I najtańsze skiny też są już praktycznie za osiem dziesięć złotych, po pięćset na markecie wystawionych. Także myślę, że tutaj też można się nieźle w to obkupić i na pewno te skinki będą sobie tylko drożeć. Tu mamy nawet M-kę, więc nawet jakby wszedł jakiś y, update do M-ki, to, to, to na pewno by poszybowała w górę. W sumie możemy sprawdzić, jak, jak się zachowywała, jak wszedł nerf. No, lekkie spadki tutaj były, ale <laughs> cena, jak widzimy, tylko w górę leci. Od lipca tylko w górę leci cena. Więc myślę, że inwestycje w kolekcje też są bardzo fajne. A przechodząc do takich skinów liquid, gdzie na przykład wychodzi jakaś kolekcja bądź major, te wszystkie skiny sobie lecą w górę, więc można je fajnie tanio zakupić i potem drogo sprzedać. Na przykład tutaj mamy M cztery jeden S Sidex i ona tutaj w stanie field tested, jak sobie weźmiemy, to można zobaczyć, że na tych wszystkich eventach bądź, bądź jakichś większych wydarzeniach, gdzie coś się dzieje w grze, sobie ładnie spada i to nawet o dużo i potem sobie ładnie znowu rośnie, więc jakby ktoś zakupił na tych pięćdziesięciu sześciu i sprzedał na osiemdziesięciu, to myślę, że to jest fajny zarobek. Kolejnym takim liquid skinem jest chyba każdy, dla każdego znany A K Redline. Tutaj też, tutaj też przy większych jakichś wydarzeniach sobie cena leci w górę, potem troszkę odzyskuje, potem znowu spada i leci w górę. Także jeżeli ktoś sobie kupi fajnie cenowo za te pięćdziesiąt sześćdziesiąt, to myślę, że sobie z profitem to sprzeda. Kolejna broń, A K Neon Revolution. Też bardzo fajna sprzedaż jest jego, tylko sto siedemdziesiąt siedem wystawionych, a dziennie schodzi ponad trzysta. Więc można powiedzieć, że taki następca Redline'a.
I też tutaj te ceny się wahają, z siedemdziesięciu sobie spada, znowu rośnie teraz. Ale tak po sześćdziesiąt jakby ktoś zakupił, to myślę, że spoko w profit, jakby sprzedał potem za te osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. I ostatni już Akacz, czyli A K Asimov. Tutaj też jest nawet podobne przebicie, sto dwadzieścia pięć wy-, wystawionych na rynku, dwieście sześćdziesiąt cztery się sprzedaje w ciągu dnia. Ale tutaj te wahania są takie troszeczkę mniejsze. Spada cena do tych, do tych stu i tak potem ze stu trzydziestu. Więc jak myślę, że jak ktoś by sobie za tą stówkę kiedyś go kupił, teraz to już pewnie troszkę by cena poszła w górę, więc pewnie za sto dziesięć. Ale na pewno myślę, że jak odczeka, to z profitem go się sprzeda. I na koniec jeszcze ciekawostka. <laughs> Naklejka Rox Holo <laughs> obecnie kosztuje sześćset pięćdziesiąt złotych. Także nieźle ją wywaliło z praktycznie czterystu. dwadzieścia dwa na markecie, także jak ktoś ma, to polecam sprzedać sobie. I druga naklejka Max w Holo, również dwanaście na rynku i cena z czterdziestu podskoczyła sobie właśnie do tych sześćdziesięciu pięciu. Także jak ktoś ma, polecam sprzedać, bo myślę, że mogą być prawdopodobnie spadki, tak jak tutaj z marca. Więc to by było na tyle w tym odcinku i widzimy się w kolejnym. Zostawcie łapkę, komentarz i do zobaczenia.